Się kameruje.
To się kameruje. Cześć i czołem, dobrzy ludzie. Tak się złożyło, że przyszedłem na świat 25 maja 1985 roku. Mam więc taki pomysł. Jeżeli macie ochotę mi złożyć życzenia, a nawet coś sprezentować, niech ten film będzie miejscem na wasze pytania. Zadawajcie mi dużo, dużo pytań, tak żeby mi do 50 starczyło. Małe, proste pytania o pierdoły, wielkie pytania, konkretne pytania techniczne, wielkie pytania filozoficzne o byt, społeczeństwo, metafizykę, kosmos, człowieka i wszystko inne, albo nie zupełnie. Niech ten film, czy go oglądacie dzisiaj, czy go oglądacie za 10 lat, będę tu regularnie zaglądał. Jeżeli chcecie mi coś sprezentować na 40, dajcie mi to, co lubię najbardziej, czyli bardzo dużo bardzo fajnych pytań, które mnie zainspirują. Na najłatwiejsze odpowiem od razu w komentarzach. Innymi może się będę zajmował dziesiątki lat. Także kłaniam wam się nisko, dziękuję za wspólnie spędzony czas i do roboty.